Cześć! Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie, z tej strony Truskawka i będziemy nagrywać odcinek z prezentów. No to może najpierw zmienię status na sam początek. No dobra, to zobaczymy, co mam w skarbonce, bo muszę trochę wyłączymy znajomych i weźmy się za prezenty. Od razu powiem, że pozdrawiam wszystkich, którzy dawali prezenty ogólnie, bo nie chce mi się wymieniać ników. No ale dobra. Pozdrawiam 666 Lizaki. Pozdrawiam Panna Kotek 123. I <laughs> jeszcze raz pozdrawiam. O, dziękuję. Pozdrawiam Kawaii Girls. Pozdrawiam Obiad 123 Gabi. Pozdrawiam Kamcia Kamcia 322. Pozdrawiam Kical Kak. O, śliczne. Jeszcze raz pozdrawiam. O, dziękuję. Pozdrawiam Kamcia, Kamcia 322. Potrzebuję teraz spodni. Pozdrawiam Kicalkak. Jeszcze raz. O, dziękuję, chciałam te włosy. Pozdrawiam serduszko, koteczek, serduszko. Pozdrawiam Karola 2003. No i pozdrawiam Marek Mark. I to wszystkie prezenty. Dziękuję Wam. <laughs> Są śliczne. No, jeszcze trzeba pozdrowić ludzi.
No dobra, dla wszystkich pozdro ogólnie. Nie chce mi się już odpisywać, serio. Znowu piszą. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. No może jeszcze się jakoś ubierzemy. No bo skoro mamy tyle włosów i tak dalej, <laughs> trzeba się jakoś ogarnąć. Nie wiem, jaki do tego robiłam komplecik <laughs> w sumie. Coś sobie do tego dobierzam. Albo jakieś niebieskie spodnie by się przydały. No i na razie będzie tak. Jest ładnie. Dobra, to już wszystko. No to dziękuję za oglądanie i pa pa!